Aleja Pokoju dziesięć, winda Zemm. Rok dwa tysiące szesnasty chyba.
Szesnasty. Cześć wszystkim, Aleja Pokoju dziesięć.
Niestety. Pewnie było coś tutaj coś dawniej.
Pewnie zęby tu były. Idziemy do drugiej windy.
A one mają sterowanie wspólne czy nie? Mogą mieć, bo czasem mają. Tak są po boku, nawet w takim bloku by było.
A nie wiem właśnie.
To, to zsyłamy na parter.
Tak.
Jedenaste.
Ale tam ktoś sprząta. Więc no nie. Tutaj w tym bloku nie ma nic ciekawego.
No nie ma.
Żadnych starych wind tu nie ma.
To stare windy to windy były.
Szesnasty.
To jest szesnasty rok, ale inny wyświetla, taki zepsuty, widzisz?
No. Oj.
Wysiadamy?
Nie wiem, nie chyba. Chodzisz?
Nie, nie.
Dobrze, że, dobrze, że nie było przypału.
No.
Wiesz?
Dobra.
Zobacz, popsuty trochę wyświetlacz.
No, mówiłem ci wcześniej. Nawet nie wyświetla pięter chyba, tylko jeden cały to jest jakiś.
No. Cześć wszystkim.
Niestety jakaś niemarkowa, więc jakiś Zemm czy coś. No Zemm jest. Na szczęście bez muzyki, ale też słaba winda.
Dobra, jedziemy. Jedziemy dalej.
Idziemy do innego bloku.
Tak.
To były windy niemarkowe Zemm. No, z bloku. Aleja Pokoju dziesięć. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam, pa.